Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta! I co z tego, jak do ciebie nie przyjdzie nikt, nigdy, bo byłeś niegrzeczny. ITPITD! Internetowy tygodnik powszechny! I trochę debilizmu! Żartowałem, prankowałem was tak jak Mikołaj was prankował. Mikołaj, albo Gwiazdor, albo Dzieciątko, albo co tam jeszcze, Gwiazdka, Dziadek Mróz i nie wiem, kto jeszcze przychodzi. A kurier z DHL-u. Oczywiście przyjdzie do was, jeżeli byliście grzeczni. Mam nadzieję, że wszyscy moi widzowie są grzeczni, bo o to chodzi w życiu, żeby być grzecznym, a nie niegrzecznym. I my grzecznie dzisiaj przejdziemy do MDM.
What?
O, co ja powiedziałem? Zakazane słowo. Nie do MDMR oczywiście, tylko do ITPITD, czyli sprawdzimy sobie memy, sprawdzimy sobie miniaturki, sprawdzimy sobie waszą muzykę i sprawdzimy sobie wasze bydlaki. Talenty będziemy sprawdzać, jak zawsze zresztą. Kochani, ja nie chcę przedłużać, bo takie rzeczy to robią mi maile, które dostaję z prośbą o to, żebym przedłużył. Nie wiem czemu. Nie wiem, skąd oni wiedzą. <laughs> Karta na czasie. I trochę debilizmu! A na czasie technostrefa, czy telefon zgasi świeczkę? No ja myślę, że telefon zgasi świeczkę, jak przyłożysz telefon i zgasisz nim świeczkę, to wtedy zgasi świeczkę zdecydowanie. Gość się zajebiście mocno ucieszył z tego powodu. Zajebiście mocno się ucieszył. Białas i Słoń, klękaj przed panem. Naprawdę, klękaj przed panem nazwali kawałek. Boże, w jakiejś odrapanej piwnicy Białas ze Słoniem sobie stoją. Wygląda to, szczerze mówiąc, pomyślałem sobie, że to jest jakieś historyczne. Tak na początku, nie wiem, miałem pierwszy odruch, że będzie tutaj Bogdan Wołoszański i będzie coś historycznego napierdalał. No ale jak widać, nie. Zaraz pod nimi Hejt Park, przejdźmy na te 272, Kuba Wojewódzki i Krzysztof Stanowski. No i to było na czasie na pierwszym miejscu przez dłuższą chwilę, bo przez 4 dni 1,8 miliona wyświetleń, to jest chyba piąty wynik Hejt Parku. No co, miniaturka jest miniaturkowa, no. Wojewódzki zrobił to, co robi zawsze, czyli nie dopuścił gościa do głosu, tylko że tym razem to nie był gość, a prowadzący. Wojewódzki, który nigdzie nie chodzi. No i słuchajcie, ja go zapraszałem wielokrotnie, żeby do mnie przyszedł. Mówił, że on nie chodzi po wywiadach. Dalej, to koniec! O nie! Nie, myślałem, że znowu piosenkę nagrywają, ale to koniec czego, kurwa? Powiedzcie, że... Hej! O, smutna muzyczka, o nie! Dzisiaj chcę opowiedzieć wam pewną historię. Dobra, nie chcę się... Sprawdźmy, czy kończą karierę, czy nie. Powinno być w komentarzach.
Gdzie są kurwa komentarze?
Już się bałem, że to koniec. Aha, czyli to nie jest koniec. Kurwa! Jak oszukaliście! Boże! Boże, co za scam! Co za scam clickbaitowy. Trap Life pod tym. No miniaturka nawiązująca oczywiście do ich pierwszej piosenki. Pod tym Trap Life White 2115, gdzie ktoś się pruje ostatnio na grupach hip-hopowych, że zostało to też podjebane, w sensie okładka została podjebana i ten napis. Wersow, ktoś taki jak ty, o, dobra, kurwa, zrobimy dubbing tej piosenki.
Umciarara, umciararara. Kurwa, jakieś ukulele w górach. No dobra. Tarararam. Hej, pada śnieg sobie, a ja stoję w swetrze i patrzę na góry. Kurtkę mam brązową, już nie mam, piję coś, to chyba był mocz, ale co z tego, jak jestem na kolorowo. Kolorowy ma sweterek. Dobra, myślę, że tak ta piosenka powinna wyglądać. <laughs> Dlaczego wspomniałem o moczu? Już wam tłumaczę. Otóż poniżej mamy dokładnie przykład moczu od ekipy. Trąba. Poleciałem do innego kraju, żeby zrobić babci niespodziankę. Jest ostatnie miniaturki, wszystkie są otoczone moczem. Znaczy ja wiem, że to jest żółte poświetlenie, ale wygląda jak radioaktywny mocz, a babcia wygląda, jakby miała go kurwa zajebać właśnie. Nasze przygotowanie do świąt w USA, my majewcy, liżę ten stroik, Pewnie jest pełen kurzu, kurwa i syfu, ale dobra, no nie.
Tam mają, niech sobie liżą.
Wojewódzki Ustanowskiego, Hejt Park od Kuli, no i Wojewódzki, nawet kurwa, jak widać, zanim weszli na wizję, to się stoi i gada cały czas. Wyjdź ponad 3D, dodaj swój problem i zobacz, co się stanie. Klaudia Pingot, specbabka, tak, ona tutaj często jest. To jest jakieś nie self-care, tylko takie właśnie naprawianie siebie, nie? Jak handlarze próbowali mnie oszukać.
Oszukali mnie, banda złodziei.
Motodoradca, patrzcie, jak idzie po handlarzy im wpierdolić tymi napisami, kurwa, na żółto, tak jak ekipa z moczem pełnymi. 150 zł versus 500 zł, outfit na Wigilię, to fiki. 150 zł versus 500, no jest to klasyczna miniaturka ekipy Reziego i Reziego. Widzę, że Rezi sobie tutaj, jakby wiadomo, że Thunder Crew i tak dalej, natomiast oni do tej pory nie osiągnęli takiej popularności jak ani Team X, ani ekipa, więc Rezi robi Rezi jak może, no. Zamknięty w małym, niezniszczalnym <laughs> boksie Tristus. Co do kurwy. To jest mały, niezniszczalny boks, o co tutaj chodzi? A, to jest takie bawienie się w Mr. Beasta troszeczkę. Od zera do miliona moja historia Yoshi. Chciałem zobaczyć, bo to miała być tutaj animacja, ale dobra, jest trochę animacji, ale to jest...
Nigdy o tym, żebym marzył. Później z ekipy wykruszył się Iwir, pojawił się Ext, Playmiś, Bulioners.
Aha, to taka animacja. Yoshi, wzruszająca oczywiście rzecz, Yoshi to Majosze, 2009, 2021. Yoshi mi wysłał swoje zdjęcie kiedyś z jakiegoś meetupu, to był chyba Pyrkon, że zrobiliśmy sobie, że zrobił ze mną zdjęcie, jak ja byłem wtedy w stroju Venoma. No wyglądał troszkę inaczej, <laughs> bardziej właśnie jak w tym 2009 roku. Dla pieniędzy spowiedź warszawskiego dealera i mamy ile zarabia szczerze o policji, zdradza tajemnicę. <laughs> Ja pierdolę, wygląda, jakby go kurwa tam Paweł za karę trzymał naprawdę. A tak naprawdę to jest dubiel przebrany, <laughs> kurwa.
Ciekawa miniaturka, podświetlenie, wiecie, o co chodzi. To koniec, kończymy to. Lexi Chaplin. O nie, to 87 dni, prawie 3 miesiące. Kurczę, i to jest koniec. Ja pierdolę, czekałem na każdy odcinek. Why We Should Not Look for Aliens, The Dark Forest. Bardzo fajny materiał, ale to jest klasyka przy Kurzgesagt, czyli In the Nutshell. I Got Hunted by the Military, Mr. Beast. Widziałem to, no Mr. Beast to już jest poza systemem, co on tam odpierdala, szczerze mówiąc, więc... Tylko jedna rzecz, która mi się nie podoba, to miniaturki, bo są takie sztuczne. Wygląda to tak sztucznie, żebym w to kurwa nie klikał, ale kliknąłem z innego powodu. <laughs> Ale jednak kliknąłeś, głupi chuju. Najgorsi kierowcy w Polsce. <laughs> No i Szumciak, i Rezi tam z tyłu, Stop Ham. Wygląda to naprawdę... Ta miniaturka <laughs> jest kurwa tak rakowa. Jest coraz bardziej rakowe są te miniaturki. Te auto zezłomowane tutaj, Rezi z tyłu taki whoopsie! No wygląda to zabawnie. Nie tak zabawnie jak opona zimowa na lodzie versus letnia oraz jazda na niskim ciśnieniu. Dokurwiator Drift and Rally. Dokurwiator. <laughs> Nie pierdolił się w tańcu gość. Nazwał sobie po prostu kanał Dokurwiator Drift, a dodał jeszcze Drift and Rally, żeby nie było. No i pokazuje, on wygląda jak Janusz Walczuk tutaj. I takiego kurwa mam, takiego, to BMW chyba, nie? Tak, chyba tak. Dobrze, to wszystkie miniaturki, które mamy na dzisiaj, teraz będą bydlaki. I trochę debilizmu! Bydlaki, mamy dla was bydlaki następujące. Otóż tak. Cześć, od kilku lat zajmuję się fotografią i staram się, aby moje prace były wyjątkowe i rzucały się w oczy. Z moich ostatnich najlepszych realizacji zrobiłem zdjęcia w stylu cyberpunka, są na moim Insta. Oprócz tego fotografuję to, co jara mnie najbardziej, czyli samochody. Sprawdźmy sobie ziomka. Jest to Foto Bogdano. Foto Bogdano brzmi jak naprawdę, kurwa, jakiś zakład fotograficzny w Nowej Soli, który po prostu, kurwa, robi ci zdjęcia do paszportu. Dobra, gdzie są te zdjęcia w stylu cyberpunka? Dobra, tutaj widzę, że to są zdjęcia w stylu cyberpunka. No tak, auta rzeczywiście, przede wszystkim jest bardzo ładne oświetlenie tych samochodów, no bo co można zrobić więcej, robiąc zdjęcie samochodu? No po prostu robisz zdjęcie samochodu. Można po prostu kadr i oświetlenie i to jest jedyne, co można zrobić. A tutaj zabawa kolorami widzę, czyli wszystkie liście, wszystkie rzeczy, które były na zielono, zrobione są na czerwono i wygląda to ładnie, rzeczywiście wygląda to ładnie. No tak, są dziewczyny, samochody, jest cyberpunk. No, są to ładne, estetyczne zdjęcia, zdecydowanie. O, jest piesek. To też najważniejsze. Oczywiście jest tutaj bawione się Photoshopem i innymi rzeczami. O, tutaj mamy dłuższy czas naświetlania. No to ładnie wygląda. Te gwiazdy, nie wiem, czym robisz zdjęcia. Natomiast wygląda to fajnie. Wygląda to fajnie. Przejeżdżające tutaj samochody. Spoko, naprawdę fajne zdjęcia. Ja bym tylko nazwę zmienił, kurwa. To Foto Bogdano jest naprawdę, kurwa, takie przaśne bardzo. Ale to już twoja rzecz, nie? Natomiast spoko, naprawdę spoko. Polecam Foto Bogdano wam wszystkim. Mam na imię Adam i mam kilka hobby, ale w żadnym nie jestem naprawdę dobry. <laughs> Jakie doskonałe rozpoczęcie, kurwa, maila. Mimo to może coś tam się spodoba. Gram na dudach, średniowiecze i gajta galega. W przyszłości może jeszcze inne i trochę na lirze korbowej. <laughs> Dobra, sprawdźmy to.
Bourrée de Montfort. Gaita Gallega. To jest jakiś techno, kurwa. <laughs> Naprawdę. Mógłbyś spokojnie napierdalać coś bardziej techniastego. Ej, podoba mi się to, naprawdę jest to spoko. Slicer, dobra, to jest twój kanał, tak, bo sprawdzałem jeszcze to wcześniej. To jest granie w lesie, bardziej takie... Bardziej pasujące do tego. Zamiast kiltu, mogłeś sobie chociaż przewiesić te flanele wokół spodni. Słuchajcie, z dudami jest tak, że albo, kurwa, masz ochotę zabić osobę, która trzyma tę kozę w tej torbie, albo po prostu ci się to podoba, więc to są dwa różne zboczenia, pamiętajcie. Dobra, sprawdźmy jeszcze lirę korbową. No, znam tę piosenkę, oczywiście, Sokoły. No, ciekawy instrument, aczkolwiek nie wróżę mu <laughs> jakiejś zajebistej przyszłości i renesansu. W każdym razie ode mnie, tak jak mówiłem, masz lajka, stary, bo ja bardzo lubię ludzi z pasją wszystkich, a masz no nietypową jednak pasję jak na ten kraj, więc w ogóle propsik. Teraz, skoro już muzycznie jesteśmy, to muzyka! Trochę debilizmu! Jeżeli chodzi o muzykę, mam dzisiaj tylko jeden zespół. Zespół się nazywa, uwaga, Boys, a numer się nazywa Gru, G-R-U. I teraz tak, Grudej. Pixels Footage by Cotton Bro, Steph Mart Production, Rostislav Uzunow. Pixels Footage, Footage, czyli co, że te zdjęcia, tak? Tu nie będzie tekstu, moi drodzy, to już wiem. Mam wrażenie, jakbym już słyszał gdzieś ten numer. Podobny, nie? No i teledysk mamy z ludźmi, różne twarze ludzi, różnie pomontowane, pododawane efekty holo. Ale to efekty, czy to się wyświetla na nich? Nie wiem, to jest transowa muzyka, w sensie to nie jest stricte trans, ale gdzieś tam jest jakiś ten rytm, który się zbliża do tego, żebyśmy wpadli w jakiś trans. I jest też chill out w tym wszystkim, więc to jest taki ponarkotyczny <laughs> chill out, słuchajcie. To ma tylko 20 wyświetleń i dwie łapki. Trzecia ode mnie, mój drogi, mam nadzieję, że więcej tutaj wejdzie. Myślę, że wielu osobom może się to spodobać. Grudej, zapraszam serdecznie do tego, żeby sobie sprawdzić ten numer. Dobra, to wszystko z tej kategorii. Teraz przechodzimy do kategorii, która was chyba najbardziej satysfakcjonuje, czyli memuszki! Trochę debilizmu!
Mieliśmy już tutaj Bogdano Foto, a tutaj mamy Łukasza z Bogdano Banani, który mi wysłał mema jego ulubionego <laughs> polskie Raffaello. I wyobraźcie sobie takie zapakowane Raffaello w takich brązowych opakowaniach.
Oh, God, it's so good.
W takim pudełku właśnie i zjadacie sobie takie polskie Raffaello, czyli takie małe kotleciki mielone.
Mmm, so good and tasty.
Karminadelki, mniam. Kiedy myślisz sobie, że odpoczniesz w weekendzie, ale żona wymyśliła mycie okien i wieszanie ozdób świątecznych w rytmie obelki wzajemnego poniżania, by lepiej poczuć magię tych świąt. Wiem jak jest, słuchajcie, wiem jak jest, moi drodzy, kurwa, każdy to ma. Ale pięknie pachnie, Snaf, co gotujesz? Wodę. Ale się zrobiła świąteczna atmosfera, u nas na Wigilii zawsze była woda. Ojciec już 2 dni wcześniej zbierał śnieg do miednicy. Ale aromat, czego dodałeś? Soli? A, klasyka. <laughs> I to z Gothica oczywiście jest to gotowanie. Ja nie grałem w Gothica, ale wiem, że to jest z Gothica. Bo ja dużo rzeczy nie widziałem, nie grałem, a wiem. Cała rodzina używa jednego konta na YouTube. Rekomendacje. Pieski, UFO, Hitler, kurwa, Iluminaci i Jezus. Kochanie, proszę, zgul to. Broda rośnie elegancko. <laughs> Takie ochłapy, kurwa. Ja mam takie ochłapy, no nie aż takie już, ale też już jestem stary, ale pamiętam, kurwa, miałem 18 lat, dopiero mi zaczęła broda rosnąć. Mój kolega, mój przyjaciel, kurwa, jak miał 16 lat, to miał taką dojebaną, kurwa, dotąd, nie? I byłem tak wkurwiony z tego powodu. Znaczy, nie na niego, tylko w ogóle, no. Śpiulkolot. Zamiast Slipknota, śpiulkolot. Oni wyglądają rzeczywiście, jakby byli w piżamkach. Koleżanki mamy. Moja córka studiuje w Ameryce, a mój syn otworzył swoją firmę, mój poszedł na studia medyczne, moja mama. A ja mam gadającego osła. No niektóre matki takie są. Niewdzięczne. <laughs> Kiedy chcesz kupić cokolwiek na lotnisko. 34 zł. Ale w sumie bym zjadł taką kanapeczkę.
Mmm, so good.
Kiedy produkt jest po dacie ważności, ale i tak zamierzasz go zjeść, żeby się nie zmarnował. Najwyżej będzie srane. No raczej no nic by się nie stało, no takiego innego, kurwa, no wiecie jak to jest z tymi datami ważności. Gapisz mi się na inflację? Wszyscy się gapią, bo jest kurwa gigantyczna.
Wszyscy teraz się popatrzymy. I co, gówno? Z czym masz problem?
To idealnie chłopaki z baraków, to jest Polska, kurwa. Polska to są chłopaki z baraków, kurwa. <laughs> Tak wyglądał ojciec Jezusa, a z jego twarzy bije piękno i godność.
Mr. Johnny.
Tak wyglądała matka Jezusa, z twarzy Maryi bije rozum i godność człowieka. Moje ulubione teraz. Tak wyglądała matka Jezusa, z twarzy Maryi bije piękno i godność. Kiedy idziesz na macierzyński, bo ktoś wrzucił, że tak wyglądałaby Maryja i to jest ta po lewej. Wygląda, kurwa, szczerze mówiąc, jak Madonna, albo właściwie córka Madonny, albo Madonna jak była młoda, ale no ale kurwa, kiedy wracasz?
I to ostatnio, tak, Maryja i Maryja po roku w Polsce. Ostatnio stało się to obiektem memów, co mnie kurwa wcale nie dziwi. W dzieciństwie zazdrościłem dorosłym, wracając z pracy i nic nie muszą robić. Nie wiedziałem, że po powrocie z pracy chce się tylko umrzeć. Teraz już wiem. Teraz już wiem, jak to smakuje. Człowiek reprezentujący biedę nie przyjął oferty walki na Fame MMA za 1 000 000 złotych. Szacunek, Rychu, za to. Za to cię szanujemy, Rychu. Nasza cudowna córeczka ma imię po tobie. Jesteś wielki, Rychu. Naprawdę nazwali, kurwa, córkę Ryszarda. To tak jak w Killerze. Rysia.
Tak, tam Gabrysia, Rysia, ma na imię Ryszarda.
Psa popierdoliło. Silnie popierdolony pies został znaleziony wczoraj. A, gdzie się tak nauczyłeś operować palcami? <laughs> O Boże! Kononowicz, kurwa, najgorzej.
Tylko grube kiszki. Takie są kiszki. Świniaka.
Zbadaliśmy pańską próbkę kału. Była pyszna. <laughs> Zamknij się. You must choose. Musisz wybrać, czy dać łapkę w górę, czy w dół. Bo jak dasz łapkę w górę, to będzie 2, 1, 3, 7, a w dół to będzie 6, 9. Boże, jak trudno. Doświadczenie jest ogromne, jestem wam bardzo wdzięczna. Grażyna, dziecko ma brzydki uśmiech, bardzo mi przykro, ale może to być kwestia opętania. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem. Dziecko ma... Słuchajcie, wiecie, co jest najgorsze? Najgorszą rzeczą są, kurwa, starzy ludzie na Facebooku komentujący. I kurwa, i mówiący na przykład, że ktoś jest brzydki, ale ona brzydka, ale ona jest paskudna. Ostatnio widziałem komentarze pod kurwa jakimś postem na Facebooku, nie wiem, czy to było z Onetu, czy z czegoś tam, i była tam ślub Lary Gessler. Boże, ile tam jest kurwa jadu, naprawdę, jeżeli chcesz się dowartościować i pomyśleć sobie, jeżeli myślisz o sobie, że jesteś złym człowiekiem, to wejdź na to i zobacz sobie, jakimi kurwami potrafią być ludzie. Straszne. When you accidentally step on your dog's paw, please don't. I'm so sorry. I will always remember. I honestly can't believe you did it. <laughs>
Ah, you stood on my paw!
No!
It's alright, it didn't really hurt too bad.
What have I done?
It's okay, the other day I tumbled down a hill, it hurt 10 times more.
I'm so sorry! You were supposed to trust me! I was supposed to protect you!
Psy zapominają od razu, przestańcie, kurwa. Ja udający, że śpię, żeby mnie zaniesiono do łóżka. Kierowca Ubera. <laughs> Więc chce się pan u nas szybko zatrudnić, żeby zdążyć się nażreć i nachlać na firmowej wigilii? Dokładnie tak. Ja pamiętam, wygrałem MTV Łowi.
Dzisiaj będzie wyjątkowo, dzisiaj będzie ekskluzywnie.
Nie pamiętam właśnie, to był chyba koniec listopada albo początek grudnia. A potem w połowie grudnia była firmowa wigilia MTV. I poszedłem na tę firmową wigilię, było super, najebałem się pierwszy raz, w ogóle byłem na imprezie takiej w Warszawie, takiej właśnie firmówce, branżówce. To było w 2004 roku.
Kurwa, 17 lat temu. A potem, rok później byłem na Wigilii, jak już wiedziałem, że mnie wypierdalają. <laughs> Ale było super. Kiedy miałeś nieziemski seks, ale rodzina prosi, żebyś odstawił karpia z powrotem na wigilijny stół. Ej, łosoś, nazwaliśmy po tobie kolor. Taki srebrzysto-błękitny, tak? Srebrzysto-błękitny, prawda? Nie, kurwa, różowy. Dobra, słuchajcie, to wszystkie memy na dzisiaj. Dzięki wielkie, że ze mną byliście. Niedługo święta. Ja już wam życzę wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, aczkolwiek spotkamy się również 26 grudnia, w drugi dzień świąt, dokładnie tak, w niedzielkę. Polecam ITP, ITD, moi kochani, cudowni, fantastyczni z dupy Nators i nie tylko. Trzymajcie się, pa!
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.